Ja muszę sprawdzić, co to za zwierzę jest. Ja muszę ją zobaczyć. Czekaj. Chodź za mną. O, kurde. No dawaj. No dawaj. No dalej. No dalej.
Nie ma tutaj?
No ej. Dobra, ty chamie. Nie, to jest krowa. To jest krowa. To jest zabarwiona krowa. Myślałem, że to jest koza. Siemaneczko widzowie, z tej strony Ulicmajster, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z LEGO Fortnite'a. Dzisiaj jest ze mną Strojny Korek.
Witam.
Dobra, ee, a więc plan jest taki, że wywalamy ten dom.
Tutaj jakiś domek, tu także.
Zaraz zrobimy, tylko najpierw doprowadźmy ścieżkę tam, do tego centrum KLOMBO.
Czekaj, zobaczmy tu jakieś schematy może.
Bo zaraz, zaraz, wychilluj bombę na razie.
Ale to by było fajne nawet.
Co?
Na drodze stoi inny obiekt. O!
Powiedz!
Mogę postawić?
Co ty tu chcesz postawić? Powiedz.
Mogę... To.
Ja pierdziu, co to jest?
Five minutes later.
No dobra, buduj to, ale ja później będę musiał załatać drzwi z tych wszystkich stron.
Teraz pytanko, czy w oazie KLOMBO robimy jakiś dom?
No nie wiem, z dwa można jakieś małe.
Ja myślę, że coś można tutaj, jakieś budynki postawić, schematy.
Ale tylko z y, zaginionej wyspy.
Tak, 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 ja wiem. Ci mogę pokazać.
Tu na środku można postawić jakiś mały dom.
Z tamtej strony jest KLOMBO, więc z tamtej strony nie będziemy nic stawiać, bo KLOMBO nam to zaraz zwali.
Najmniejszy dom. Weź, zejdź stąd.
Nie stawiaj tu nic.
Tu właśnie najmniejszy dom. Patrz.
Co to jest? Ja chciałem tu jakąś fajną przestrzeń zrobić. Dom to ja bym wolał na wodzie zrobić. Gdzieś tutaj, bo zobacz, ile tu jest miejsca na tej wodzie. Tu chcesz dom? Nie koś wszystkiego! Zaraz będzie tak łyso jak w każdej naszej wiosce. W sumie odpowiednie rzeczy potrzebne, tak? Bo to się tak łatwo nie postawi, bo na płytce naszej nie można stawiać. Musimy to postawić, żeby się zaczepiło o coś. Wtedy się postawi, ale tak to się nie postawi.
Dobra, zajmę się teraz wejściem do naszych nowych schematów. No możesz, Klombo, nie trząść całą mapą. Ja go naprawdę uwielbiam za to.
Ja jestem
A few moments later.
Dobra, e, zajmuję się ogrodzeniem, bo wszystkie schematy są już postawione.
Nie wiem.
Tego nikt się nie spodziewał!
Czym się zajmujesz? Ogrodzeniem, tak?
Ogrodzeniem, ogrodzeniem. Niestety, na więcej schematów nie pozwala mi gra. Tak to by... Nie mi gra, tylko gra, tak. <laughs> Rozwiewam wątpliwości dotyczące Edmunda.
Dobra, mam tu trochę. sześćdziesiąt cztery, dwadzieścia osiem, dobra, mam dziewięćdziesiąt dwa, może coś tam.
Pamiętasz Edmunda Kramka?
Ale po co on robi te sprawdziany, ten dekel, Edmund?
Nie wiem. Dziwne dla mnie.
No dobrze, bo chociaż z- zajmuje jeden sprawdzian, przez to nie może być jakiś trudniejszy.
Mógł wpisać jako pracę klasową.
No, prawda.
By nikt się nie wywalił.
No, prawda. Bo to tylko Tomala jest tak dobry i zaklepuje terminy.
Ewentualnie pani od histy.
Ta, pani od histy też. Dobra, muszę polecieć po piaskowiec, bo piaskowiec jest potrzebny do tych ogrodzeń.
Więc tak, mamy sobie oazę Klombo. To wszystko wygląda tak, zaczynamy sobie odtąd, zaczynamy od środka. Tu wyłania nam się Klombo. Idziemy tutaj. Na naszą platformę na wodzie mamy tylko jedno wejście od strony wioski na zaginionej wyspie, więc...
Po co więcej?
No, też tak uważam, po co nam więcej wejść, tylko nam tu potwory będą włazić. Tu możemy sobie wejść z powrotem do pana Klombo. Pan Klombos się teraz wynurzy, znając życie. Tu możemy sobie przejść do wioski. Będziemy myśleć, co tu robić dalej. Jeśli macie pomysły, komentarze. No i my dziękujemy wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No jeśli chcecie więcej, no to łapka w górę, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić tych odcinków. No i to tyle. Wbijajcie na nasze osobne kanały, linki w opisie, a my już się widzimy w kolejnym odcinku. Siema.
Siema.